Jeden, start! I idą! I doping! Doping! Równo, równo! Jedziesz, jedziesz! Chodźcie, chodźcie, chodźcie! Chodźcie!
Give me a word. I wanna know, I wanna know. When you turn and walk away, that's when I want to say, come on, baby, give me a word. I wanna know if you be my girl, baby. I wanna know if you be my girl. Come on now. Hey, baby, I wanna know.
Jeszcze raz!
Światem zaczęła rządzić jesień, topi go w żółci i czerwieni. A ja tak pragnę, czemu nie wiem, uciec pociągiem od jesieni, uciec pociągiem od przyjaciół, wrogów, rachunków, telefonów. Nie trzeba długo się namyślać, wystarczy tylko wybiec z domu, wsiąść do pociągu byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, ściskając w ręku kamyk zielony, patrzeć, jak wszystko zostaje w tyle. Wsiąść do pociągu byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, ściskając w ręku kamyk zielony, patrzeć, jak wszystko zostaje w tyle.
Przede wszystkim witamy Państwa bardzo serdecznie. Dziękujemy za dzisiejszą obecność. W ramach kooperacji Fordon 2025 zorganizowaliśmy Fordoński Festiwal Artystyczny. Jak widać, jest on połączony z akcją charytatywną dla dzieci. Wspieramy podopiecznych Fundacji Kraina Fantazji, ale teraz jest punkt kulminacyjny, najważniejszy na dzisiejszej imprezie, czyli finał młodych artystów. Także wielkie brawa, kochani!
Pyta pani Meluzyna pokochała półtoraka. Tak opowieść się zaczyna, jaka taka, jaka taka. To, co dzieje się na lądzie, to pod wodą też się zdarza. Oto refren tej piosenki, który często się powtarza. Meluzyno, Meluzyno, porzuć płonne swe Odpłyń własną limuzyną. Świat się śmieje, świat się śmieje, ale miłość mojej mili jest nieczuła dla mądrości i dla jednej wspólnej chwili zapomina o śmieszności.
Zakochani są wśród nas, zakochani pierwszy raz, tak po prostu bez pamięci, zakochani. Mają po 20 lat, mają swój beztroski świat, swoje ścieżki, które wiodą ich w nieznanie. Znają tylko kilka słów, kilka marzeń ze swych snów, romantyczni, zagubieni między nami. Pośród spadających gwiazd, on i ona pierwszy raz, zapatrzeni tylko w siebie, zakochani.
Remember those walls I built? Well, baby, they're tumbling down. They didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. It's the risk that I'm taking, and I'm never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can feel your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. Pray you won't fade away. Halo, I can feel your halo. Halo, I can feel your halo. Halo, I can feel your halo. Halo. Uczysz się każdego dnia przyswajać zło. Spróbuj zatrzymać czas, przypomnieć sobie jeszcze raz. Jej oczy pełne łez w ostatnią noc rozpaloną dniem. Miłość upokarzać się, nakazać swoją broń. Uczysz się każdego dnia zrozumieć ją. Zanim każą ci iść, Drogą po szary świt, zanim zmienią twój los w niedoskonały film, zanim nauczą cię, jak ma zdobywać świat, zanim.
Śmiesznie jak płynie czas, on podpowiadał nieraz. Mówiłam jeszcze powalczę. Chciałeś za kilka lat mieć u stóp cały świat. Patrzyłam na to przez palce. Kolejny raz sercem się bawi, tak jest od lat bezradne. Nie ufam ci już, odejdź z mych snów, niczego dziś tak nie pragnę. Wiem, beze mnie tobie będzie dużo lżej, to już wiem, to już wiem o tobie. Głucha cisza, gdy jesteś daleko hen, to nie sen, tylko tęsknię sobie.
I just woke up from a dream where you and I were passing by, and I don't know what it all means. Since I surrender, we lost. Wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I would be next to you.
Some days it's hard to see if I was a fool or you a thief. Made it through the maze to find my one in a million.
And now you're just a page torn from the story I'm living. And all I gave is love. Tumble like it was gone. Thought we built a dynasty heaven couldn't shake. Thought we built a dynasty like nothing ever made. Thought we built a dynasty forever couldn't break.
Don't you notice how I get quiet when there's no one else around? Me and you and awkward silence. Don't you dare look at me that way. I don't need remind myself how you don't feel the same. Oh, the born and play. Listen to your heart about some new soulmate. Perfect, blah, blah, blah. Oh, how I wish you wake up one day. Run to me, confess your love. At least just let me say that when I talk to you, oh, Cupid walks right through and shoots an arrow through my heart. And I sound like a loon, but don't you feel it to confess I love you from the start?
I got my driver's license last week, just like we always talked about. 'Cause you were so excited for me to finally drive up to your house. But today I drove through the suburbs, crying 'cause you weren't around. And you probably with that blonde girl who always made me down. She's so much shorter than me. She's everything I'm insecure about. Yeah, today I drove through the suburbs, 'cause how could I ever love someone else? And I know we weren't perfect, but I never felt this way for no one. And I just can't imagine how you could be so okay now that I'm gone. I guess you didn't mean what you wrote in the song about me.
'Cause you said forever, no, I'm driving on past your street. To niespodzianka dla mnie samej. Nowy kształt lubi chuć. A jednak piękny niesłychanie ten tylubat jest mój. Bo chcieć znaczy móc. Bo chcieć znaczy móc. Co bym jeszcze mogła zrobić? Dywan umiem utkać z kwiatów, przyjmować piękne pozy, lecz pokażę więcej światu. Na więcej stać mnie, jeśli zacznę cenić to, co życie poda. Na więcej stać mnie, jeśli zacznę mniej się wszystkim przejmować. Tylko to więcej nic, ludzie, dajcie żyć, beztrosko z głową w chmurach bujać. Smutki precz, to jest plan. Beztrosko z głową w chmurach bujać, nowe plany snuć, bo chcieć znaczy móc. Czuję, jak serce rwie się do ciebie, jak mam bronić, kiedy ich jest więcej. Czuję, że to już koniec, to już koniec. Ten pierwszy raz mocny bas, szybki pląs po obiedzie. Widziałem błysk w obu ślepiach mojej łani, przecież trzymała mocno tam, gdzie najbardziej lubię. Mama mówiła takie rzeczy tylko po ślubie. Wpadli znajomi i z marszu na marsz wzięli. Jeden z niebieskich wtedy prawie mnie postrzelił. Dobrze wspominam ten jaskrawy czas, chociaż przyznam, że już wyszedłbym za metalowych krat. Sił mi brak, żeby szczerze powiedzieć, tę wojnę wygra tylko jeden. Sił mi brak i już nie chcę nic wiedzieć. Mam mętlik w mojej małej głowie. Czuję, jak serce rwie się do ciebie. Jak mam bronić, kiedy ich jest więcej? Czuję, że to już koniec, to już koniec. Oh.
Serdecznie witam, panie dziennikarzu. Zanim opowie panu o
W planach na imię mam Glenys Carmen Europa, Glenys Jimenez. Chcę jeszcze raz pojechać do Europy lub jeszcze dalej do Buenos Aires. Więcej się można nauczyć podróżując, podróżować, podróżować jest bosko. Ciągle pan pyta, co sądzą o mężczyznach, a proszę pana, jaki pan jest ciekawski. Naturalnie myślę o mężczyznach, ale teraz muszę jechać do Buenos Aires. Kiedy wybrali miejsce ze mną Masza, zaprosili mnie do pierwszej klasy. Częstowali mnie szampanem, ja uwielbiam szampana. Buenos Aires, Buenos Aires, Buenos Aires, Buenos Aires, Buenos Aires.
<laughs> Już widzieli. Przechodzimy teraz do werdyktu. Otóż, jak każdy konkurs niestety ma takie prawo, że trzeba wybrać jednak mimo wszystko z tych najlepszych, najlepszych. Natomiast postanowiliśmy przyznać takie dwa wyróżnienia słowne jeszcze. I teraz chciałabym, aby ogromne brawa i wystąpiły do przodu, aby wystąpiła Alicja i Amelka, która śpiewała Halo Beyoncé. Brawa ogromne. To są dziewczyny, które zostały wyróżnione dodatkowo, bo gdyby było podium, które by się składało z 5 schodków, no to one by były na czwartym i na piątym schodku. Także ogromne brawa dla dziewczyn. Dobra, świetnie. A zostańcie z przodu. No i zaczynamy, słuchajcie, od trzeciego miejsca. Uwaga, uwaga. Trzecie miejsce w Fordońskim Festiwalu otrzymuje, i teraz mocno tupiemy wszyscy, klaszczemy. Trrr, Jagoda Madej! Brawo! Dla ciebie statuetka, uściski, gratulacje. Zostań z nami z przodu, chodź, kochanie, do przodu. Drugie miejsce i srebrną statuetkę w Fordońskim Festiwalu dostaje, otrzymuje Malwina Ziółkowska.
No i drodzy Państwo, pierwsze miejsce, czyli złota statuetka w pierwszym Fordońskim Festiwalu Artystycznym otrzymuje, tuż, tuż, tuż. Kto otrzymuje? Głośno!
Buenos Aires!
Głośno, Kto? Krzyczcie!
Buenos Aires!
Karolina! Brawo ogromne. Brawo, brawo, gratulacje również. Gratulacje. To są łzy szczęścia, tak wyglądają łzy szczęścia. Coś mi się zdaje, że ja jeszcze się z Karoliną zobaczę, prawda? Pani Marto, tak? Proszę powiedzieć.
Kochani, bo Karolinko, bo w ramach pierwszego miejsca nagrodą dodatkową dla naszej zwyciężczyni jest właśnie <laughs> lekcja z Agatą. Agata będzie pracowała z Karoliną. Nawet uda się chyba nagrać piosenkę profesjonalnie w studio, więc myślę, że dla niej to jest fantastyczna wiadomość. Wielkie, wielkie brawa, kochani!
Śpiewajcie, ile macie sił!
Nie pora na wstyd, rzuć wszystko i przyjdź. Nikt nie zrobi tego tak jak ty. Masz głos, bądź jak dynamit, śpiewaj dziś z nami, z nami. Uwolnij swą moc, masz głos. Tego nam brakowało, wciąż było nam mało, mało. Uwolnij swą moc, masz głos. Bądź jak dynamit, śpiewaj dziś z nami, z nami. Uwolnij swą moc, masz głos. Tego nam brakowało, wciąż było nam mało, mało. Uwolnij swą moc, masz głos.